Cześć, witam Was serdecznie. Staram się uśmiechać, ale coś mi nie wychodzi, nie wychodzą mi dzisiaj nagrywki. Jestem przeziębiona, jestem znowu chora i taki miałam plan, że nie dam się chorobie, że wstanę dzisiaj, że dla Was nagram filmik, który naprawdę przesyłam Wam z całego serca. To jest filmik pod tytułem YouTube łączy ludzi. Ja dla Was już taki filmik nagrywałam w tamtym roku na wakacjach, dlatego przyszedł również dzisiaj taki dzień, żeby Wam podziękować. I teraz cofniemy się w czasie do 2 stycznia, czyli do moich urodzin. Chcę Wam serdecznie podziękować za wszystkie życzenia urodzinowe, które płynęły z Facebooka, z fanpage'a, z wiadomości prywatnych na fanpage'u i oczywiście również życzenia, które dostałam na Instagram. To po prostu był dla mnie szok. Nie wiem, czy tam było chyba z 7, jakbym wszystkie te komentarze złączyła, to by było z 700 albo 800 komentarzy plus wiadomości, które od Was otrzymałam. To był dla mnie szok, bo tak naprawdę nie znamy się osobiście, znamy się tylko z YouTube'a, znamy się wirtualnie. Ja dla Was nagrywam, Wy mnie oglądacie, czasami odbieracie pozytywnie, czasami odbieracie negatywnie, no trudno, tak jak mówię, my się nie znamy osobiście, my się znamy tylko i wyłącznie wirtualnie, ale ja Wam serdecznie dziękuję za każde życzenia, które otrzymałam od Was. To był wspaniały dzień spędzony z moją rodziną, z moim mężem, a życzenia, które napływały przez cały dzień, były dla mnie szokiem, bo nie spodziewałam się, nigdy nie doznałam czegoś takiego, żeby otrzymać tyle życzeń urodzinowych od osób, których tak naprawdę nie znam, ale dziękuję Wam z całego serca za wszystkie, wszystkie życzenia. Wiem, że one są po czasie, wiem, że są po czasie, ale ja celowo czekałam właśnie, żeby ten filmik YouTube łączy ludzi nagrać i w tym filmiku właśnie podziękować Wam za życzenia urodzinowe. Kolejną rzeczą, którą tutaj już może też słowną, ale zarazem i rzeczą, którą chcę Wam pokazać, to jest kartka urodzinowa. Ale była kartka również świąteczna, ale akurat kartki świątecznej nie mam, ale mam kartkę urodzinową mojej dobrej koleżance, którą również poznałam dzięki YouTube'owi, Anetce. Dziękuję za pamięć o moich urodzinach, za przepiękną kartkę i życzenia, których nie będę Wam czytać, bo to były życzenia dla mnie. Oraz kartkę, którą otrzymaliśmy wraz z moim Dominikiem na święta. Anetko, dziękujemy Ci serdecznie za karteczkę świąteczną i za pamięć o moich urodzinach. Kolejna karteczka, która przyszła do mnie, nie wiem, czy tu będzie miejscowość napisana, ja dziś miałam kopertę, bo specjalnie trzymam adres, Siemianowice Śląskie i jest to karteczka świąteczna od Izy oraz list. Ja tą karteczkę otrzymałam przed świętami, z tego co mi się wydaje, albo po świętach, nie pamiętam, bo to przyszło na moją skrytkę pocztową.
Oczywiście moją skrytką opiekuje się moja teściowa i teraz właśnie niedawno wysłała mi karteczki, które od Was przyszły. Także Izo, dziękuję Ci za kartkę, tutaj również był opłatek i dziękuję Ci za ciepły list i powiem Ci, że czytałam ten list od Ciebie i bardzo się wzruszyłam, bo tak jak Wam przed chwilą pokazałam, nie pokazałam, tylko powiedziałam, jednak widać oznaki choroby. My się nie znamy, a w większości odbieracie mnie bardzo ciepło. Ja jestem ciepłą osobą, ja jestem osobą wesołą, mam gorsze dni, mam lepsze dni. Akurat w dniu, kiedy czytałam ten list, miałam kiepski dzień, kiepski humor i akurat rano otworzyliśmy pocztę, sprawdziliśmy, odebraliśmy właśnie przesyłkę od mojej teściowej i był właśnie list od Ciebie, który poprawił mi humor na cały dzień. Wzruszył mnie niesamowicie, ponieważ, tak jak Wam mówię, nie znamy się, a tutaj jest napisanych mnóstwo ciepłych słów i zadziękuję Ci serdecznie. Pozdrawiam również Twoją mamę, bo wiem, że Twoja mama mnie również ogląda i naprawdę dziękuję Ci za te ciepłe słowa. List na pewno zachowam sobie na pamiątkę. To po prostu będę wspomnieniami wracała do tych cudownych chwil, które spędziłam z Wami na YouTubie i nie tylko. Także dziękuję Ci serdecznie i pozdrawiam Cię i Twoją mamę bardzo, bardzo ciepło. <clears throat> O, tylko nie chcę zarazić chorobą. Kolejna karteczka, również życzenia na święta Bożego Narodzenia. To jest karteczka od Ewy. Ja Ewę znam, co prawda nie osobiście, ale już parę razy wymieniałyśmy się wiadomościami. Ewuniu, dzięki wielkie za życzenia świąteczne, noworoczne. Ja również Cię pozdrawiam i życzę wszystkiego dobrego w nowym roku. I ostatnia kartka, którą otrzymałam, to jest kartka od Gosi i od jej córeczki, Kornelki. Gosia mieszka w Dublinie. Tak, Gosia mieszka w Dublinie. Już miałam okazję się z nią spotkać dwa razy na spotkaniu w Dublinie. Jest bardzo ciepłą, bardzo miłą osobą. Naprawdę, no, człowiek aż się raduje, jak spotyka tak cudownych i szczerych ludzi na swojej drodze. I Gosia, będąc właśnie na urlopie w Polsce, wysłała mi kartkę z Ustki, także serdecznie dziękuję. Karteczki do mnie dotarły, a teraz oczywiście zostaną schowane do mojego różowego pudełeczka na pamiątkę. Ok, co dalej? Dalej również podziękowania przesyłam Kasi. Kasi, którą również poznałam dzięki YouTube'owi, również spotkałam się z nią już dwa razy na spotkaniach i dwa razy się z nią spotkałam w centrum handlowym, czyli łącznie 4, ale mam nadzieję, że to nie tylko 4, że tych spotkań będzie więcej. I właśnie będąc na spotkaniu ostatnim w Dublinie, które odbyło się w październiku, wraz z Asią, z panną Joanną, od Kasi otrzymałam błyszczyk z NYX w różowym kolorze i powiem Wam, w tym momencie to jest najcudowniejszy błyszczyk, który posiadam w swojej kolekcji. Błyszczyki z MACa poszły totalnie w odstawkę, także super produkt, więcej Wam na pewno powiem w kolejnych filmikach. I kolejny produkt, który dostałam do pielęgnacji, to jest zestaw żeli pod prysznic i chyba mydełko. Zaraz rozpakujemy to cudowne pudełeczko. Jak widzicie, to wszystko jest zapakowane. Taka jestem, ja wszystko trzymam do momentu, kiedy nie nagram filmiku, dopiero wtedy to będę rozpakowywać. Także tutaj są dwa żele pod prysznic, zaraz wszystko powąchamy.
Pierwszy to jest żel pierniczkowy Sweet Gingerbread. O, one są wszystkie zatkane, a to nic, otworzymy. O, zaraz otworzymy. O, jak ładnie pachnie pierniczkami. O, przypominają mi się przygotowania do Świąt Bożego Narodzenia. Super. Taka fajna, bardzo malutka buteleczka, właśnie super, też się może sprawdzić na wyjazdy. A drugi to jest Frosted Cranberry. Zaraz zobaczymy, jak tutaj pachnie ten. O, też bardzo przyjemnie. Bardzo taki delikatny, super. Także żel i tutaj też coś jest. Chyba to jest, nie wiem, czy... O, mydełko. O, mydełko, super. O, ale ono jest tak zapieczętowane, że ja go chyba nie otworzę. Kolejne prezenty będą prezenty od moich YouTube'owych koleżanek. I pierwszy zacznę od prezentu, który dostałam w październiku. Część z Was na pewno pamięta, że w październiku Dublin odwiedziła Ewa Red Lipstick Monster. Oczywiście spotkałyśmy się w Halloween, bawiłyśmy się rewelacyjnie i od Ewy dostałam prezent w postaci kosmetyków Rituals. Pierwszy produkt jest to słynna pianka do mycia ciała, która jest genialna. Kolejny produkt jest to olejek, o którym pamiętam, Ewa mi wspominała i mówiła, że jest genialny. Kolejny to jest body scrub i ostatni to jest body cream. Także super, bardzo się cieszę. Zresztą wiecie o tym, że ja te produkty chwalę. Dostałam też jeszcze, pokazywałam Wam w prezentach świątecznych, też dostałam mały zestaw, tylko zielono-żółty, nie pamiętam dokładnie zapachu, ale naprawdę te kosmetyki są super i są warte przetestowania, także super, będę miała teraz właśnie, czy nawet na wyjazd, czy przetestować choćby ten olejek, którego jeszcze nie próbowałam. Kolejny produkt, który dostałam od Ewy, to jest odżywka Eveline 8 w 1. Wiecie, że to jest produkt, bez którego moje paznokcie nie zostaną pomalowane. Akurat w tym momencie mam hybrydę, ale tak właśnie jak maluję lakierami, to zawsze ta odżywka gości na moich paznokciach, także to jest odżywka. I dwie kolejne rzeczy to są pomadki z Golden Rose w przepięknych kolorach. Ja już Wam tutaj przeczytam numerki. 124, 125 i tu jest taki mocny fioletowy kolor, to jest właśnie numerek 125 i jest to pomadka Golden Rose Vision Lipstick, także przepiękny kolor. Również widzicie, nieużywane, wszystko leżało na dnie szafy i czekało, żeby nagrać dla Was kolejny odcinek. A druga to jest numerek 125 i ona też jest taka naprawdę bardzo intensywna. Zresztą ta też jest bardzo intensywna, ta jest ciemniejsza, może tak. Ta jest ciemniejsza i ta troszeczkę przypomina mi pomadkę Heroin właśnie z MAC. Nie powiem Wam, jak jest, jeżeli chodzi o używanie, bo tak jak Wam mówię, ja ich jeszcze nie używałam. Także to są rzeczy od Ewy i Wojtka, tak, bo wspomniałam tylko o Ewie, a to są rzeczy od Ewy i Wojtka. Także super, serdecznie dziękuję. Oraz dwa ostatnie prezenty, które otrzymałam kilka dni temu, dosłownie kilka dni temu, to są rzeczy z Warszawy, od Olgi i od Karoliny. Od Olgi, co mogła dostać świeczko maniaczka, Świeczkomaniaczka od świeczkomaniaczki. Oczywiście świece z Bath & Body Works. I powiem Wam, że dochodzę do wniosku, że jednak te świeczki są najlepsze. Kringle, Yankee może się schować w porównaniu do świec Bath & Body Works. Wiem, że są cholernie drogie, bo są cholernie drogie. Warto polować właśnie na wyprzedaże, na przeceny i wtedy taką świeczkę sobie zakupić. I gwarantuję, że się zakochacie, naprawdę. I oczywiście my mamy z Oleską bardzo podobny gust, bo lubimy zapachy męskie świec i oczywiście to też jest męski zapach, taki lekko słodki, naprawdę bardzo, bardzo przyjemny. I tutaj jeszcze ten wzór na przykrywce od świecy, no po prostu rewelacja, super, dziękuję. Oraz prezent, który otrzymałam od łobuzów, od Karoliny i Darka, urodzinowy. Już Wam wszystko tutaj pokażę, tylko wyciągnę z torby. Czy ja coś tutaj już opróżniłam? Nie, jest wszystko. Dobra, więc tak, dostałam dwie herbatki. Ja pamiętam, że Karolina już o tych herbatkach wspominała w swoim filmiku Herbaty Świata i <laughs> powiem Wam, że ja nie jestem w stanie przeczytać nazwy. Na tej jednej herbacie dla mnie pisze Yeti. Nie wiem dlaczego, nie wiem, nie przeczytam Wam nazwy. Tutaj poziomka zimowa, nie wiem, jest tak napisane, że ja nie jestem w stanie tego rozszyfrować. Jest to herbaciarnia, która się mieści Nowy Świat 43, jakby ktoś był zainteresowany i z Warszawy. Jeszcze ich nie piłam, jak widzicie są zapieczętowane, ale na pewno na któryś wieczór zimowy sobie zaparzę tą oto herbatkę, także super. Co dalej? Aha, dostałam jeszcze krem pod oczy z Lirene, bardzo fajny, bardzo się cieszę. Krem na dzień i na noc, tak, tak, super, przetestujemy. 25 plus, 35 plus, jeszcze się mieszczę, także super. Co dalej? Dostałam również jajeczko czarne, to jest na pewno jajeczko od Glam Brush i to jest po prostu jak ja się cieszę z tych pędzli, ale zaraz do nich przejdziemy. Także super, ja mam Beauty Blender i bardzo sobie Beauty Blender chwalę i teraz będę miała okazję właśnie przetestować to jajeczko od Hani, także super. I oczywiście dostałam od Karoli woski. Woski. My jesteśmy maniaczki świeczkowo-woskowe. Dostałam woski w kształcie serduszka. Pachnie przepięknie, bardzo tak świątecznie, zimowo, super. Drugi wosk to jest już taki bardziej, ja wiem, powiedziała, korzenny zapach i tutaj jest wosk, nie, to jest bardzo, tak, to jest ten sam właśnie zapach co tutaj, korzenny i jeszcze gdzieś mi zginął jeden wosk, bo wiem, że był jeszcze jeden, to był zapach. Powiem Wam, że ostatnio chciałam sobie ten wosk odpalić, ale stwierdziłam nie, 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 trzymamy do filmiku, nagrasz filmik, odpalisz sobie wosk. I zgubiłam jeden wosk, nie wiem, co ja z nim zrobiłam. Miałam go jeszcze niedawno w rękach, zanim tutaj usiadłam i zaczęłam dla Was nagrywać. Trudno. Dostałam jeszcze jeden wosk. Był to wosk, który przypominał zapach takiego świeżego prania. Nie pamiętam, jak nazywa się zapach z YankeeCandle.
Koton coś. Nieważne, wiecie na pewno, o co mi chodzi, także tu był jeszcze jeden wosk, który gdzieś musiał się zawieruszyć. I to, co najważniejsze, co mnie niesamowicie cieszy, to są pędzle Hani. Także super, będę miała możliwość przetestowania. Jest to kilka pędzli do oczu, kilka do twarzy. To było wszystko, to są rzeczy, które właśnie ostatnio od Was otrzymałam. Ale nie tylko rzeczy w postaci prezentów, ale również rzeczy, które dostaję od Was w postaci oznaczeń na Instagramie. Również Wam za to dziękuję, bo <laughs> bardzo często mnie oznaczacie. Ja się staram każde zdjęcie polajkować, każde zdjęcie skomentować albo przesłać Wam buziaczka czy serduszko, dlatego że jestem Wam bardzo, bardzo za to również wdzięczna. Także to taki krótki, chyba nie <laughs> krótki, krótki filmik w podziękowaniu za wszystko, co dla mnie robicie. Dziękuję Wam serdecznie i widzimy się w kolejnym filmiku. Pa!